Komary. dziesięć ciekawostek. I może zacznijmy od tego, że u nas w Polsce występuje około czterdziestu siedmiu gatunków komarów, a na świecie jest ich nawet trzy i pół tysiąca gatunków i one dosyć mocno się od siebie oczywiście różnią, jeśli chodzi o wygląd, ale też jeśli chodzi o to, na przykład czym się żywią. Jeśli chodzi o Polskę, to tymi najpopularniejszymi komarami jest komar brzęczący oraz komar widliszek. I w przypadku komara brzęczącego dzieli się on na takie dwa rodzaje, dwa typy. Jeden z nich żywi się, to znaczy samice tych komarów brzęczących żywią się na ptakach, a drugi żywi się na ssakach, w tym na nas. No i tu może od razu druga ciekawostka. Tak, krwią żywią się tylko samice. W przypadku samców one żywią się nektarem kwiatów. Oczywiście mówimy tutaj o osobnikach dorosłych, ale tym, czym żywią się komary od początku, od larw poprzez poczwarki, po osobniki dorosłe, to będzie zupełnie odrębny materiał. Ale jeśli chodzi o samice, to one żywią się krwią, żeby mogły znieść jajeczka. To białko, to co znajduje się w naszej, między innymi naszej krwi, jest im potrzebne, żeby mogły się rozmnażać. Więc niestety my, ludzie, yy, przykładamy się do tego, żeby tych komarów było więcej. I w przypadku komarów one żywią się na ptakach, na ssakach, na innych zwierzętach, ale też na owadach. I tak nie wszystkie gatunki komarów muszą żywić się krwią. Tylko że no, nam najbliżej niestety jest do tych właśnie w przypadku, w których te samice żywią się na nas, co jest po prostu nieprzyjemne. No i oczywiście tutaj warto by było dodać, że w ślinie komarzyc znajdują się substancje, które mają zapobiegać krzepnięciu krwi, tak żeby mogły się tej krwi napić i one mogą wypić dwa razy tyle krwi, co ważą przed tym napiciem się. Mogą tak dużo tej krwi wypić i te substancje, które zapobiegają krzepnięciu krwi, niestety powodują, że to ugryzienie swędzi, że są obrzęki, że jest wiele nieprzyjemnych rzeczy, które oczywiście są związane z tym, że ten komar nas dziabnął. To znaczy ta komarzyca nas dziabnęła i wypiła troszkę naszej krwi. A gdy mowa o wielkości, są to oczywiście owady niewielkie, o długości do sześciu do siedmiu milimetrów, masie do około dwóch i pół miligrama, więc nie są duże i tutaj komarzyce są mniejsze od samców, tylko że oczywiście no, wielkość nieduża, ale wystarczająco duża, żeby być bardzo, bardzo irytującymi, wkurzającymi nas owadami. Okej, ale jak komar jest w stanie znaleźć człowieka, czy też inną istotę, na której się żywi? I tutaj komary mają bardzo szerokie możliwości, ponieważ są w stanie wyczuwać związki chemiczne, które znajdują się w naszym pocie. Są w stanie znajdować, to znaczy wyczuwać zwiększoną ilość dwutlenku węgla, który wydychamy. Są w stanie też nasze ciepło niestety wyłapywać i dzięki temu potrafią tego człowieka niestety zlokalizować nawet z kilkudziesięciu metrów. I po tym śladzie chemicznym, dla nas zupełnie niezauważalnym, są w stanie nas zlokalizować i do nas się dostać. I oczywiście są pewne grupy ludzi, którzy są bardziej niestety narażeni na to, że komar ich będzie lubiał. Są to osoby z grupą krwi zero, są to blondynki na przykład, ludzie, którzy coś spożyli, ludzie, którzy, no można powiedzieć, biegną, ćwiczą, są zgrzani, pocą się. To też osoby, które niestety są chętniej wybierane, ponieważ, co oczywiste, jednak tych substancji, po których nas mogą znaleźć te komary, wyczuć i zlokalizować, no wtedy wydzielamy zdecydowanie więcej. Oczywiście, kiedy jest wilgotno, kiedy jest tak jak teraz troszkę zachmurzono, czy też jesteśmy obok wody, obok jakiegoś wilgotnego miejsca, czyli tam, gdzie te komary się rozmnażają, jest ich tam oczywiście zdecydowanie więcej. O tym, jak odstraszać komary, też kiedyś mówiłem, ale jeszcze taki materiał się pojawi. Ok, ale jak dochodzi do tego rozrodu? No i tu samica, kiedy już się, można powiedzieć, napoi naszą krwią, to wtedy może składać nawet kilkaset jajek, raczej w wodzie, chociaż pamiętajcie tutaj, że te jajka z braku wody mogą być złożone na przykład na jakiejś łące i tam mogą sobie nawet kilka lat czekać, aż pojawi się wilgoć, woda i nie, niskie temperatury w ogóle im nie przeszkadzają. Tu może być nawet minus trzydzieści stopni i im się nic nie stanie. Niestety ciężkie zimy im nie przeszkadzają, no ale tak jak często mówię, jedźcie na Syberię i tam zobaczycie, że tych komarów jest gigantyczna ilość. No a czego jak czego, ale niskich temperatur i długiej zimy tam nie brakuje. No i z takich jajek po jednym, po półtora dniach, niekiedy dłużej, lęgną się larwy, które kilka razy linieją i nawet po siedmiu do dziesięciu dniach zamieniają się w poczwarkę. Poczwarka, która najszybciej po nawet dwóch, czterech dniach może stać się owadem dorosłym. I to, co powiedziałem, siedem do dziesięciu dni, dwa cztery dni, to są takie warunki idealne, kiedy jest wilgoć, kiedy jest odpowiednia ilość wody, ponieważ ten rozwój jest w wodzie, jeśli chodzi o larwy, jeśli chodzi o poczwarki, i kiedy jest odpowiednia temperatura. Kiedy oczywiście jest gorzej, to nie trwa to na przykład do dwóch tygodni, tylko może trwać dwa, trzy razy dłużej. Ten rozwój, kiedy nie są to takie optymalne warunki, kiedy temperatura nie jest na przykład dwudziestokilkustopniowa, nie ma odpowiedniej ilości tej wody. Tu trzeba o tym pamiętać, a tej wody wcale nie potrzebują komary jakoś dużo. Naprawdę wystarczy kilka mililitrów, żeby ten jeden dorosły komaru, komar mógł powstać. A jeśli chodzi o długość życia dorosłych komarów, to samce niestety żyją krócej, no niestety, no tak jest. osiem do dziesięciu dni do ośmiu do dziesięciu dni, natomiast samice od do trzech, ośmiu tygodni. Najczęściej do miesiąca, ale maksymalnie tyle. Szósta ciekawostka, co robią zimą? Oczywiście tutaj, jeśli chodzi o zimę, to przeżywają ją zapłodnione samice, które ukrywają się czy to w jaskiniach, w jakichś kryjówkach, w budynkach, w piwnicach i tak są w stanie przeżyć naprawdę bardzo trudne warunki.
I może naprawdę wiele osób zaskoczyć, na przykład osób, które chodzi, chodzą po jaskiniach, a wcześniej tego nie robiły, że na przykład zimą, czy też jeśli jest to dopuszczalne, tutaj od razu to zaznaczmy, że na przykład na górze, stropie tej jaskini mogą być tysiące komarzyc, a w piwnicach, w budynkach, w innych kryjówkach też może być ich wiele. I chociaż oczywiście nie wszystkie są w stanie przetrwać, to ich przetrwa wystarczająco dużo, żeby na wiosnę było kolejne pokolenie, kolejne, kolejne, kolejne i tych pokoleń może być bardzo dużo. Pamiętajcie, że te pokolenia mogą następować po sobie nawet co dwa tygodnie, w takich najbardziej optymalnych warunkach. Kolejną rzeczą, którą warto wiedzieć o komarach, że one pojawiły się o wiele, wiele lat wcześniej niż my. I chociaż na przykład historia człowieka sięga ponad czterech milionów lat wstecz, to komary najprawdopodobniej pojawiły się już około dwustu dziesięciu milionów lat temu. Już właśnie przodkowie, czy już komary, możemy je znajdować z tych okresów, na przykład uwięzione w bursztynie. I nie, nie będzie dinozaurów dzięki temu, że znaleźliśmy komara w bursztynie i on ma w sobie krew tego dinozaura. Ona nie była w stanie się zachować przez tak długi okres czasu, żeby ona mogła posłużyć odbudowie tych dinozaurów, więc tutaj niestety no nie będziemy mieć powtórki z pewnego filmu, z pewnej książki. No i nie będziemy mieć obok siebie dinozaurów. Ale mają wieloletnią historię i są, z, i są na Ziemi od wielu milionów lat, o wiele dłużej niż my. Ósma ciekawostka to to, że oczywiście są wkurzające, irytujące, ale same też mają wielu wrogów. I w wodzie, i w powietrzu, i na ziemi. Czyli ryby, żaby, niektóre ssaki, do tego ptaki, na przykład jaskółki, jeżyki potrafią zjadać gigantyczne ilości komarów i tutaj są bardzo skutecznymi łowcami tych komarów oraz owady. To są zwierzęta, które polują na nie i jeśli chodzi o ten udział w tym ekosystemie, to tutaj trzeba pamiętać, że chociaż możemy ich nie lubić, to jednak one stanowią pożywienie dla dosyć dużej ilości zwierząt. Przedostatnia ciekawostka. Pamiętajcie, że niestety komary potrafią przynosić wiele bardzo niebezpiecznych rzeczy. I są tereny na świecie, tereny tropikalne, bliskie tych terenów tropikalnych, gdzie komary są uważane za bardzo niebezpieczne. Według wielu to właśnie komary są tymi najgroźniejszymi dla ludzi istotami na Ziemi, że one potrafią doprowadzić do końca nawet setek tysięcy ludzi co roku. Właśnie ze względu na te rzeczy, które przenoszą. I to jest coś bardzo, bardzo niebezpiecznego, co oczywiście dla nas też może być bardzo niebezpieczne, ponieważ jednak się ociepla, jednak ten czas, jaki komar potrzebuje, a raczej to, co jest w tym komarze, żeby się w pełni rozwinęło, żeby ten komar mógł nas zarazić czymś bardzo nieprzyjemnym, no to jednak tego czasu jest coraz więcej. I tak malaria była w Polsce do nawet lat pięćdziesiątych ubiegłego wieku, ale szczęśliwie jej nie ma. Ale niestety jest duże ryzyko, że z czasem yy, Te warunki, które będą umożliwiały tym komarom przenosić w sposób skuteczny dużo niebezpiecznych rzeczy, mogą również u nas się pojawić. A byłoby to coś bardzo złego. Dziesiąta ciekawostka, może powiedzmy o lataniu. Nie są to owady, które latają szybko. To jest dosłownie do kilku kilometrów na godzinę i człowiek potrafi poruszać się zdecydowanie szybciej niż komary. Tylko że najczęściej jeśli spotkamy komary, to są one dookoła nas i one atakują po cichu. Tylko że to brzęczenie, no ale brzęczenie wynika z tego, że one potrafią tysiące razy na sekundę machać tymi skrzydełkami i po prostu brzęczą. Ale tu warto pamiętać, że one nie muszą być szybkie. Je bardzo trudno złapać, ponieważ są bardzo zwrotne, bardzo szybko reagują i odbierają ten świat w zupełnie inny sposób niż my. Odświeżają go o wiele szybciej niż my, co przekłada się na to, że oczywiście tutaj są to owady, które zauważają nasze machnięcie ręką o wiele szybciej niż my jesteśmy w stanie je złapać. Najczęściej. Ok, może zakończmy. Może będzie jeszcze jedna dziesiąt, dziesiątka ciekawostek o komarach, ale może nie. Może zrobimy odrębne materiały, jak widzą, jak wyczuwają nas komary, jak się przed nimi bronić i dlaczego stanowią i czy stanowią u nas zagrożenie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, dziękuję za to, że jesteście, że oceniacie, komentujecie, subskrybujecie, polecacie wśród znajomych, na swoich mediach społecznościowych, że komentujecie te materiały. Ja wiem, że tam nie odpowiadam najczęściej, no ale brak czasu niestety tak jest. Wolę wrzucić kolejny materiał niż komentować, ale może to się zmieni. Bardzo dziękuję za to, że jesteście, że oglądacie. Zapraszam również na wcześniejsze materiały, nie tylko o owadach, ale też o ptakach, drzewach, roślinach, o wszystkim. Dziękuję, że jesteście, dziękuję, że się interesujecie tym, co nas otacza, nawet komarami, a czy też szczególnie komarami, i zapraszam oczywiście ponownie.